Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii oczywiście MPG. Na samym początku zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze nie macie, będzie mi naprawdę bardzo miło. Ja chwileczkę poczekam, żebyście łapkę w górę i subskrypcję zostawili. Poczekam na was, nie ma problemu. Dobra, dziękuję wszystkim, co zostawili łapkę w górę i mają oczywiście subskrypcję na kanale, bo dzięki temu możecie oglądać moje filmy, ja będę się cieszyć i też chciałbym wam podziękować za 50 tysięcy subskrypcji na kanale, to już jest połowa do 100, także naprawdę dziękuję wam, jest mi naprawdę bardzo miło, fajnie, że coś takiego osiągnęliśmy, niedługo będzie na pewno coś specjalnego z tej okazji, także czekajcie, na pewno jakiś konkurs czy coś z tej okazji dla was zrobię. No i jak wiecie, no teraz potrzebuję troszeczkę pieniędzy, żeby tutaj się odkuć, no i też zacząłem troszeczkę oszczędzać, także jeżeli chcecie oszczędzać, tak jak ja, to sprawdźcie na pewno Letyshops. Letyshops to serwis cashback, który pozwala zwrócić część wydanych pieniędzy z każdego zakupu online. Jeżeli kupujemy jakiś produkt na Allegro, dostaniemy do 1,45% cashbacku akurat w tym momencie. Przykładowo kupuję grę Farming Simulator 19 za 159 zł i otrzymuję 2 zł i 30 groszy cashbacku. Sklepów, z których dostajemy cashback, jest bardzo dużo, np. RTV Euro AGD, Modivo, AliExpress, no i oczywiście wiele innych. Cashback możemy wypłacić sobie na konto bankowe albo PayPal, no gdzie akurat wolicie, to sobie wypłacacie. Rejestracja jest bardzo prosta, linki macie w opisie, zacznij oszczędzać swoje ciężko zarobione pieniądze na swoich zakupach od dzisiaj. Także no właśnie takim sposobem możecie sobie zaoszczędzić. A ja tymczasem pójdę sobie do Janiny, bo wiem, że już chyba wstała. Zaraz sprawdzimy, Ursusik stoi. O, jest, dzień dobry!
Dzień dobry, panie Jareczku.
Jak zdróweczko? Jak zdróweczko u pani?
Dobrze, dobrze, ale się zdenerwowałam, panie Jarku.
A mogę przejść do pani tutaj przez płot?
No możesz, możesz, to mi pomożesz.
O, ps, o, a co trzeba pomóc?
No nie wiem, no.
Hmm?
Szukam psa.
A gdzie ten pies się podział?
No nie wiem, nie wiem.
A przepraszam, czy to nie ten pies, o którym pani mówiła, że po roku zdech? Czy to po 8 miesiącach?
Nie wiem, nie wiem tego.
Proszę pani, ale nie, proszę pani, ten pies pani zmarł.
No pomóż Jareczku poszukać. Ale nie, nie, no jak zmarł, jak on nasrał mi w nocy na wycieraczkę przed domem.
A może pani się pomyliła i pani nas... Przepraszam, <laughs> nie powinienem.
Nie, no gdzie no, panie Jareczku, takie słownictwo.
Nie, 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 to taki żarcik był. Wie pani co, to może po prostu przybłęda jakaś przyszła i pani, że tak powiem, no, narobiła na wycieraczkę.
No, bo nasrał i wychodziłam, się poślizgnęłam No mało, żem się nie wytarabaniła.
<laughs> No wie pani, trzeba uważać, bo te psy potrafią takiego psikusa zrobić. No.
No, a może to pan?
Nie, przepraszam, czy chodzi pani, że to ja pani coś na wycieraczkę, tak? Zostawiłem?
No nie, no żartuję, panie Jarku.
No, mam nadzieję.
Ja wiem, że pan by mi nie nasrał.
No, <laughs> ja bym czegoś takiego oczywiście nie zrobił, bo to jest nieeleganckie właśnie zachowanie.
No to już chyba zostawię, nie będę szukała.
Tak, już pani nie szuka. Proszę pani, ogólnie w nocy, jakby to pani powiedzieć, w nocy nie mogłem spać i pojechałem do lasu. Właśnie chcę panią o to zapytać.
W nocy do lasu?
Tak, no w nocy do lasu pojechałem, wiem, no to...
Ojejku, ja to bym się bała.
Może to jakieś głupie. Może to trochę głupie, ale las mnie uspokaja akurat nocą.
Głupie, głupie.
Las mnie nocą uspokaja, właśnie śpiew ptaków i tak dalej, sowy, fajne takie.
A, ale ptaki nocą nie śpiewają.
Śpiew troszeczkę, ale może śpią, a może trochę nie.
Ptaki nocą śpią.
Chodzi mi o taki klimat, nie, no nieważne.
Śpią.
Ale spotkałem tam takiego pana, proszę pani, w lesie.
Jakiego?
No w lesie spotkałem takiego chłopa i chciałem pani...
Na grzyby może poszedł.
No nie wiem, ale on opowiadał różne rzeczy. A może byśmy się przejechali do niego, co?
W jakim lesie, panie Jarku?
O tutaj zaraz, to tutaj zaraz naprzeciwko, tylko trzeba kawałek podjechać tam w tą drogę.
A co ten chłop tam robił?
Wie pani co? No chyba mieszkał.
W lesie mieszkał?
No tak, może się po prostu do niego przejedziemy i ten, okej?
Może tak, może ma pan rację.
Dobra, a może pani... O, poczeka pani, to pani pomogę wejść. Proszę, po głowie można.
Tak, tak, bo sama nie dam rady.
Dobra. Ups. O, dobrze.
Ojejku, panie Jarku, aż mi coś strzyknęło.
Wie pani... A może pani otworzyć bramę?
W życiu.
A dlaczego?
Ja wyjadę samochodem.
Nie, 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 poczekaj, stoję, pani stoi. Przepraszam, że to...
Panie Jarku, żeby się pan nie przemęczał, pan mnie kieruje.
Nie, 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 pani nie wsiada może.
Nie?
Ja dam radę może, bo to...
Dobrze, to panie Jarku, ja może pokieruję pana.
O, to będzie dobry pomysł. Dobra, odpalam golfa.
Dobra.
O!
Stop, stop, stop!
Ale jeszcze nie ruszyłem!
A.
<laughs> Dobra, światełko. Dobra.
Panie Jarku, stop, stop!
Co tam się dzieje?
Ja nic nie widzę.
A, przepraszam. Dobra, teraz?
Tak, jest lepiej.
Dobra, to ja jadę.
O, stop, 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 krawężnik.
A nie, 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 dobrze jest.
Dobrze.
Dobrze, dobrze jest.
O, stop, stop, stop.
Co się dzieje, pani?
O, myślałam, że tutaj pan przyhaczy.
<laughs> Nie, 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 dobrze jest. O!
Dobrze, powoli, powoli, panie Jarku.
Dobra, to ja już podjeżdżam tam pod ten.
Proszę się zatrzymać.
Po co?
Muszę wsiąść.
A, no tak, dobrze. <laughs> A zdróweczko jak? Bo chyba pytałem, ale nie pamiętam. Jak zdróweczko pani?
Dobrze, dobrze.
Wszystko jest.
Janinka ma trochę kaszelek, ale to nic.
A to nie, to kaszelek to nic nie szkodzi. Dobra, bramę otwieram. Wie pani co, no przejedziemy się do niego, bo on różne rzeczy gadał.
Do kogo?
No, do tego chłopulka.
Panie Jarku, gdzie pan poszedł?
Bramę zamknąć.
A, dobrze.
Do tego chłopulka się przejedziemy, bo...
Nie tak szybko, nie tak szybko.
Nie, ja powolutku jadę. Ogólnie przejdziemy się do tego...
Ja się boję, bo mnie mdli też, jak tak szybko.
Spokojnie, ten golf szybko nie potrafi jeździć, on przytarty chyba trochę. Ale dobra, coś pani powiem.
Panie Jarku, bo mi się w oczach hechła.
Nie, <laughs> nie, hechła się pani w oczach?
Tak.
<laughs> Dobrze jest. Proszę pani, pojedziemy do tego chłopa, bo ten chłopulek, nie będę pani ukrywał, różne rzeczy na panią mówił.
Na mnie mówił?
I tak, i po prostu no ten chłop, i po prostu chciałbym, abym porozmawiali z nim i pani też również, tak?
Kto? A.
Bo ja nie wierzę w niektóre rzeczy, co on mówił.
Ja nie wiem, czy będę z nim gadała.
No zaraz, zaraz porozmawiamy i się po prostu okaże.
Ja nie będę chyba z nim gadała.
Dobra, tutaj sobie staniemy, bo tu trzeba podejść kawałek. Dobra.
Ojejku, ja pod tą górę nie chcę iść.
Ale da pani radę, tu nie jest duża góra. Dobra.
Dobrze, ale powoli.
Dobra, to idzie pani za mną. Powolutku.
Gdzie? W ten las?
Tutaj, tak. Tutaj poczeka pani, tutaj gdzieś to...
Jezu. Panie Jarku, wolniej.
Co jest cholera? Co tu się stało?
Panie Jarku.
Proszę pani.
Panie Jarku, po co tu przyszliśmy?
Proszę pani, tutaj w nocy był normalnie namiot. Ognisko, wędki, bagaże i tutaj mieszkał chłop.
Co pan opowiadasz?
No naprawdę, no tutaj mieszkał, no w nocy był tutaj chłop.
Panie, no...
Ale to było dziwne, bo z nim rozmawiałem i nagle on, nie wiem, zniknął, jakby gdzieś uciekł, ale słyszałem jakieś dźwięki, pomocy, pomocy, wołał o pomoc, ale nie ma tutaj już nic. O co w tym chodzi?
Panie Jarku, pan dzisiaj dobrze spał?
No tak średnio w sumie. Szczerze mówiąc.
A wszystko u pana w porządku?
No wszystko, a czemu pani pyta?
No bo tutaj to rzeczywiście mieszkał jakiś chłop.
Wie coś pani o tym?
Ale on coś z deklem miał nie tak, panie Jareczku.
Jak to z deklem miał coś nie tak?
No nierówno pod sufitem. Pogadać z nim nie można było nawet.
Ale to ile on tu mieszkał?
No długo tu mieszkał, ale to było z 10 lat temu, panie Jareczku.
Jak 10 lat temu? Przecież on tu wczoraj był.
Ale on tu nie mógł wczoraj być, panie Jarku, bo on pomarł przecież 10 lat temu.
10 lat temu zmarł?
Tak, pomarł.
To...
Chuj wie jak, nie wiem, nie wiem, nikt nie wie, panie Jarku.
Co? Jak to może... Nie, ale jak 10... Proszę pani, ale tutaj ktoś...
Chuj wie, chuj wie, mówię, panie Jarku, nikt tego nie wie.
Ale wczoraj tutaj byłem i tu był chłop. Normalnie, proszę pani, z nim rozmawiałem.
To może jaki menel, panie Jareczku, bo tu chodzą.
I on mówił na panią, że pani, przepraszam, że to powiem, ale on mówił na panią, że pani męża swojego wygnała z gospodarki, że to był męż, to była męża gospodarka i pani go pognała i, że tak powiem, gospodarkę przejęła.
W życiu, w życiu, panie Jarku, w życiu.
No, przepraszam, no tak on mówił.
To kłamał raczej.
Ja nie chcę tutaj, wie pani, osądzać.
Raczej kłamał, bo ja pognała rzeczywiście tego debila starego, ale gospodarka to była moja, to był nierób.
<laughs> Okej, ja rozumiem, ja w to nie chcę wchodzić w ogóle.
No, on się nie nadawał do roboty.
Ja nie chcę tutaj, ja rozumiem.
Nic, nic, smykałki nie było do roboty.
On jeszcze różne rzeczy na panią mówił, ale to byśmy porozmawiali.
Kto?
Ten chłopak, ale to byśmy porozmawiali może, nie wiem, przy jakimś grillu czy coś kiedyś.
W życiu to kłamał, albo się panu coś poprzestawiało, panie Jareczku.
Nie, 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 nie. Nie, naprawdę tu wczoraj byłem.
No dobra, wierzę.
Ale naprawdę on tu był. Pani mi teraz nie wierzy.
Był, panie Jarku, 10 lat temu.
No, ale naprawdę wczoraj tu byłem i też był.
Może to jakiś menel, panie Jareczku. Tu czasami chlejo.
No nie wiem. Ale nie, <laughs> ja wiem, ale to nie...
Tu czasami chlejo.
Ale Menele...
Młodziki też przychodzą.
To nie był młody, to nie był Menel.
I drą te mordy, że aż u mnie słychać.
Ale to nie był...
Się denerwuję wtedy.
Nie wydawał mi się, że to Menel, ale trochę ten chłopak był właśnie faktycznie zagubiony, jakby coś go... Nie wiem.
No, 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 pierdolnięty pewnie.
No, <laughs> ja tego nie...
Kto to normalny o tej porze chodzi po lesie?
Nie, to na... Ale tu był namiot, naprawdę. Tu był namiot.
Jaki namiot w nocy?
No, namiot, ognisko, wędka stała, bagaże różne.
W życiu tak nie było raczej.
Pani teraz nie uwierzy.
Wędka! Wędka.
Też była wędka.
Tamten gościu był właśnie rybakiem.
No to... No widzi pani. Mówiłem pani.
On ryby łapał i jadł na ognisku.
Ja... A tutaj w tym miejscu było ognisko jakoś, w tym.
Tutaj nie ma.
Ale było! Wczoraj jeszcze. To niemożliwe.
A.
To jest niemożliwe, bo ognisko przecież wypaliłoby tutaj tą i to by było widoczne. Teraz pani mi nie uwierzy.
No właśnie, panie Jarku.
Teraz mi pani nie uwierzy, ale naprawdę było. Nie wiem dlaczego, no nie wiem jak to się stało, że teraz tego tutaj nie ma.
Panie Jarku, 10 lat temu tutaj gościu obozował sobie.
10 lat temu tutaj mieszkał chłop.
Mieszkał.
Nie wiem, proszę pani, może faktycznie mi się coś...
Ale teraz to tutaj co najwyżej menele.
Nie, może mi się faktycznie coś przewidziało.
Nie wiem. Może pojedziemy na podwórko i nie będziemy tutaj tak stać.
Tak, bo mnie nogi bolą.
Dobra, to chodźmy do tego golfa. Poczeka pani chwileczkę, ja podbiegnę może.
Panie Jarku, panie Jarku, stop.
Czemu?
Bo ja się boję, że się skulkuję stąd.
<laughs> Golfem tu nie wjadę.
Przyjedź po mnie, panie Jareczku.
<laughs> Nie, pani Janino, tutaj golfem nie wjadę, jest za stromo.
Panie Jarku, z drugiej strony może.
Nie, pani da radę, pani weszła, to i pani zejdzie.
Panie Jarku!
Da pani radę.
Halo!
<laughs>
Halo, nie dam rady!
Jak ja pani tu wjadę golfem?
Ja wlazła, ale nie zejdę.
Wie pani co, tutaj mogę kawałek podjechać.
Tak?
Poczeka pani.
Dobra.
<laughs> Widzowie.
Panie Jarku!
O, tak?
Boję się.
Spokojnie, ja już tu podjeżdżam.
Ojejku.
Widzowie, coś jest, nie wiem, to może mi się przewidziało, nie wiem, ale coś naprawdę jest nie tak. Ja jeszcze z Janiną porozmawiam. O, czekaj, czy wjadę na ten temat, ale...
Panie Jarku!
O! Więcej nie podjadę!
Panie Jarku, dalej!
Nie dam rady więcej, bo kopię już się.
Dalej, panie Jareczku.
Ale już nie podjedzie, bo się już koła kręcą. Dobra.
Ojejku, to pan mi pomoże.
Dobra, wsiada pani na barana.
Dobra.
Dobra. O! Ale pani ciężka jest.
Panie Jarku, ja się boję, pan się nie chwieje.
Bo... Dobra, siada pani.
O!
Dobra.
Kurde.
Dobra, siada pani z samochodu.
Dobra.
Ojej.
O, w końcu relaks.
Końcu relaks. A pani mówiła, że golfie nieprzyjemnie jest. O, miskę zaraz oberwę, ojej. Dobra, światła.
Się drugą wsadzi.
Proszę pani, jeszcze odnośnie tego tematu. Nie...
Jakiego tematu?
Tego tutaj. No byłem tutaj w nocy.
Tutaj jest żwirownia.
Nie, tam. Naprawdę jakąś widziałem. Może pani mnie za głupka teraz jakiegoś uważać, ale naprawdę rozmawiałem z facetem. Kurde, nie wiem, pamiętam jak on się nazywał.
W życiu to niemożliwe. Jego nie ma.
Nie pamiętam jak on się nazywał, ale możliwe, że nazywał się...
Panie Jareczku, on kaputnął, nie ma jak. Nie ma jak, nikt nie wie jak. Nikt nie chce powiedzieć.
To jest bardzo dziwna rzecz. Właśnie na koniec naszej rozmowy właśnie próbuję sobie przypomnieć.
A jak się nazywał?
Poczeka pani, ja pani powiem.
Panie Jarku, niech sobie pan przypomni.
Powiem pani, powie pani mi, czy może być on. On się nazywał... Kurde. Waldek chyba? Z tego co pamiętam?
O kurde.
Co? Nazywał się ten chłop Waldek?
Panie Jareczku, pan otworzy bramę.
Co jest grane? O, golf. No dobra.
Panie Jarku, pan przerysował mi bramę.
No, bardziej golfa. Dobrze, może pani coś powiedzieć na ten temat?
Chuj z golfem.
<laughs> Może coś pani powiedzieć na ten temat?
Jaki temat?
Faktycznie nazywał się Waldek?
No był taki, no. Mówiłam panu.
Ja pierdzielę. Dobra. Golfa odstawiamy. Może pani... O, już pani wysiadła, patrzę.
On, ten Walduś to właśnie miał podobną sytuację co pan.
Dobra, Miał podobną sytuację? Jak to podobną?
Tak.
Też mu spłonęło gospodarstwo?
Tak.
Właśnie o tym mi opowiadał, że spłonęło mu gospodarstwo i wyprowadził się do lasu, że coś się działo nie tak, ale on też był jakiś taki nie swój.
Tak, nie tak się działo jemu w deklu tym pustym.
W deklu pani mówi, czyli...
Taki przygłupek, jakich mało.
Okej, rozumiem. Nie wiem, co mam o tym myśleć, proszę pani. Naprawdę.
Ja wiem.
No, to była dziwna sytuacja. Pewnie teraz...
Mówiłam panu, żeby pan nie jadł tych przeterminowanych ogórków.
<laughs> Nie, nie jadłem ich, akurat tych ogórków nie jadłem. Zostawiłem je sobie. Muszę jeszcze bardziej być... Przepraszam, może pani się ograniczyć? W moim towarzystwie? Tutaj?
Przepraszam, panie Jarku, ale to już za dużo tego wszystkiego.
No, troszeczkę... Dobra, nieważne, ale... Może pani myśleć sobie, że coś mi się teraz poprzestawiało w głowie, że jakieś zwidy mam, że jestem jakiś głupi, ale naprawdę tam ktoś był.
Chce pan papieroska?
Nie, dziękuję. Ja od tego stronię, także bardzo dziękuję.
To bardzo dobrze pan robisz, panie Jareczku.
No, ja od tego stronie, proszę mnie tutaj nie namawiać nawet. Ale, no, powiem pani tak.
Jak?
Myślę, że przydałoby się, żebym jakiegoś grilla zrobili i porozmawiali jeszcze o tej mojej historii, bym pani troszeczkę więcej opowiedział.
Jasne, zrobimy grilla, wyjmujemy tego prosiaka.
Nie, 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 on jeszcze musi się podtuczyć, on za mały jest.
A to co będziemy jedli?
Ja kupię coś, myślę. Teraz widzowie mi trochę pomogli, więc mogę kupić jakieś kiełbasy, jak coś na rozpałkę. Pani ma grilla, także...
Pieniądze wydawać?
No, można wydać. Raz od czasu do czasu można grilla przysmażyć.
Nie, nie, to może pójdziemy do sąsiada.
A co sąsiad ma?
No żeby grilla zrobił.
Do sąsiada na grilla?
No, co?
Nie wiem, a odzywał się do pani ten chłop, co maszyny? Wzięliśmy, czy nie?
No coś tam tarabanił, ale nie odbierałam.
Aha, <laughs> rozumiem. No dobrze.
Jak chce podziękować, to niech przyjdzie.
To niech przyjdzie, nie? A nie jakieś tam.
Flaszkę da lepiej, a nie.
Właśnie, i niech flachę da. Za to pożyczenie, pani Janino, za te pożyczenie, za tyle, ile lat u niego te maszyny były?
Tak, tak, 2 lata.
Przez 2 lata i ani grosza pani nie wzięła?
W życiu ja nie jestem dobra kobieta.
A widzi pani. Widzi pani, a chłopulek tutaj chciał,
Oszukać, tak?
<laughs> oszukać, już sobie przywłaszczył.
Menda jedna.
No nieważne, ale, o właśnie, proszę pani, pani Janino, a tą łąkę to może by było trzeba wykosić.
Tą łąkę. Tak, panie Jareczku, bo tu kleszcze chodzą.
To co pani sądzi o tym? Może za tutaj jutro, pojutrze byśmy to wykosili?
Ja nie dam rady sama.
Ale ja przyjdę, pomogę.
Dobra, ja popatrzę.
Dobra, to ja przyjdę, pomogę, naprawdę, nie mam problemu, bo ja bardzo chętnie bym 60 taką porobił, bo ja zawsze o tym marzyłem, mogę tak powiedzieć.
Ja nie.
A dlaczego?
Bo mi się nie chce, bo jestem stara.
Ja rozumiem, no to starość nie radość, młodość nie wieczność, ale pani nie jest taka stara, pani powiem.
No nie, 25 mam.
A, 25, no to trochę chyba pani sobie odjęła. <laughs> Żartuję, pani wygląda na 18, bym powiedział nawet.
W życiu. O, dziękuję, panie Jareczku.
A, no powiem pani, że naprawdę dobrze się pani trzyma.
Ja też tak uważam.
Dobrze się pani trzyma.
Tak, bo ja ćwiczę.
Dobra. A co ćwiczy pani? Jogę? Czy głupa?
Nie.
<laughs> To co?
Oj, panie Jarku, niemiło pan mówi. Ja już pójdę.
Nie, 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 przepraszam, przepraszam. Ja to w formie dowcipu wszystko powiedziałem, ja nie chciałem pani...
Aha, dobra, ja znam żarty.
No, nie chciałem pani urazić, to w formie dowcipu.
Ja znam żarty, panie Jarku.
No to, a co pani ćwiczy, jak można wiedzieć?
Ja ćwiczę, tak. Sporty.
Jakie? Mhm.
Taekwondo, MMA, KSW, boks i inne trudne wyrazy.
O! MMA? KSW pani ćwiczy? I inne trudne wyrazy, <laughs> okej, rozumiem. No to...
No.
Proszę pani, może co? Ja pójdę sobie, może troszeczkę odpocznę i przyjdę do pani jeszcze, porozmawiamy właśnie na te tematy niektóre.
Dobra. Dobra. Już tu wszystko rozmawialiśmy.
Okej?
Ja nie będę o tym dziadu rozmawiać. To było moje gospodarstwo.
Nie, nie, o tym akurat nie chcę gadać. To mnie nie interesuje.
A, mnie też.
Porozmawiałbym z panią na temat, no na jeden temat taki, ale to
Jaki?
nie rozmowa na teraz.
Dobra.
No dobrze, to ja...
Panie Jareczku, ja bym tylko dwa ziemniaki wzięła.
Dobrze, nie ma problemu, nie ma problemu, pani weźmie.
Dobra.
Bierze pani, tutaj o, może pomogę.
Nie, ja za pazuchę schowam, będzie dobrze.
A, to pani schowa za pazuchę i...
O, tutaj taki ładniejszy.
A to może pani ten brzydszy może?
Nie?
No dobrze, no to życzę smacznego.
Będę frytki robiła.
O, to życzę właśnie smacznego.
Panie Jareczku, podejdzie pan ze mną.
A po co?
Powiem coś panu.
O dobrze, podejdę. O co chodzi, widzę? No słucham.
Ja mam ręce zajęte, otworzy pan bramę?
A, no, to pani powiedziała teraz, powiem. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dobrze, to do widzenia, później przyjdę.
Dobra, tylko panie Jareczku, pan nie zapomnij bramy zamknąć.
Nie, nie zapomnę. Do widzenia.
Tamtej też.
Ja zamykam już, zamykam.
Dobrze?
Dobra, pyk. Pyk. No, pani Janinka poszła sobie. Widzowie, no tak jak już mówiłem, trochę mi to nie pasuje. I pewnie zapytacie, o czym chcę pogadać z panią Janiną. Z panią Janiną chcę porozmawiać na temat właśnie ten, co mówił ten chłop, że ona to jest oszustka i tak dalej, że no po prostu chcę na ten temat porozmawiać. Bo już drugi chłop i ta sama historia, może ona wie coś bardziej o tej historii, tylko nie chciała teraz mówić, bo też ten chłop mówił o tej cygance i tak dalej. Ja chcę wiedzieć coś, jeżeli to było faktycznie 10 lat temu, coś mi się przewidziało, może ten chłop, nie wiem, jakoś się objawił, to ja chcę wiedzieć, co się działo 10 lat temu. Czy to była ta sama historia, czy to była ta sama typiara i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Po prostu, no chcę coś na ten temat więcej wiedzieć. Tak jak mówiłem wam, detektyw Koliz wkracza do akcji, muszę wiedzieć wszystko. Muszę wiedzieć o tym wszystko i musi się to w końcu wyjaśnić, bo tak być nie może, bo może dzięki mnie już ktoś takiej historii nie będzie po prostu mieć. No to co, jeszcze na sam koniec chciałem poprosić was o łapkę w górę i subskrypcję na kanale, będzie mi naprawdę bardzo miło, widzowie, będziecie wtedy naprawdę super uprzejmi, jeżeli zostawicie łapkę w górę. I pamiętajcie, aby zajrzeć do linków w opisie, wpadnijcie do Letyshops, żeby oszczędzać też swoje własne, ciężko zarobione pieniądze. To jest bardzo fajna rzecz, no bo naprawdę możecie zaoszczędzić, także trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko.